Picking. Yeah, you know. Maggot. Status. Whoa. Yesterday's price ain't today, now we tax. Ain't no way out. Like a way out. Ain't no way out could be. Way up for me. Hey. Yeah. Facts. I never heard. I had to. Yeah. Hey, pick your poison.
Cześć kochani, witam Was ponownie na kanale House of M. Dzisiaj robimy drugie podejście do B M W M trzy Touring, czyli do generacji G osiemdziesiąt jeden, ale nie jest tak jak ostatnio, czyli nie mamy samochodu, który był zupełnie w serii, tak jak w naszym pierwszym teście, tylko mamy dzisiaj samochód, który jest po delikatnym tuningu, który był zrobiony w firmie U N T u nas na, na Pomorzu. E, opowiem Wam dzisiaj trochę o tym samochodzie. Opowiem Wam, czy te zmiany coś zmieniły w jeździe tym samochodem, bo powiem szczerze, że byłem bardzo ciekawy, jak, jak modyfikacje poprawią użytkowanie tego samochodu na co dzień. Więc porozmawiamy sobie dzisiaj trochę o tym, ile takie modyfikacje kosztują, co jest takim pakietem startowym, czyli co fajnie byłoby w tym samochodzie zrobić i pokażemy Wam przebitki, jak ten delikatny tuning zmienia wygląd tego samochodu. No więc tak naprawdę co zostało w tym samochodzie zrobione? Mamy koła, które jak widzicie są dwudziestocalowe z przodu i z tyłu, czyli to już jest pierwsza duża zmiana, która jest bardzo fajna wizualnie, czyli to auto zaczyna zupełnie inaczej wyglądać, ale też dużo lepiej zaczęło się tym autem jeździć. Przede wszystkim nie tylko rozmiar, ale i szerokość felg. Tutaj są felgi Turismo, czyli polskiego producenta, który produkuje felgi Q T. Mamy zarówno z przodu, jak i z tyłu felgi dwudziestki, więc już wychodzimy z tego, z tego tak zwanego niemieckiego Mischung, że dziewiętnastki mamy w serii na przodzie, a dwudziestki z tyłu. I powiem szczerze, że w prowadzeniu dosyć dużo to zmienia, dlatego że w tamtym aucie, którym jeździliśmy w serii, czyli w tej czarnej G osiemdziesiąt jeden Touring, było tak, że dosyć mocno ten tył ciągnął. Natomiast tutaj przez to, że mamy obniżone zawieszenie i trochę szersze felgi, zupełnie prowadzenie tego samochodu wygląda inaczej. Powiem szczerze, że znacznie się to prowadzenie polepszyło i, i, i tak pierwszy dzień, pierwsze dwa dni jeżdżąc tym samochodem, aż byłem bardzo, bardzo zdziwiony, jaka jest różnica między seryjnym samochodem a tym samochodem po, po lekkim tuningu. Dlaczego mówię po lekkim tuningu? Bo nie, to zawieszenie, które jest tutaj założone, to nie jest zawieszenie gwintowane, to nie jest jakiś specjalny setup zawieszenia, który zmienia przednie i tylne nastawy zarówno amortyzatorów, jak i, jak i sprężyn. Tutaj mamy tylko przednie sprężyny założone, czyli dosyć tania modyfikacja, no bo takie sprężyny kosztują tam, nie wiem, osiemset tysiąc złotych plus, plus ich założenie, ewentualnie jakaś geometria, więc to jest jedna z tańszych modyfikacji, którą w takim samochodzie możemy zrobić, a zdecydowanie poprawia jego wygląd. Do tego wszystkiego, jeżeli wybierzemy sobie fajny kolor samochodu i do tego mamy czarne dodatki już w serii, to tak naprawdę nie musimy kupować pak- pakietu karbonowego, bo jasne kolory z tymi czarnymi dodatkami wyglądają naprawdę dobrze. Kolejna modyfikacja to lampy z C S A, zapoczątkowane w M pięć C S-ie, który już był jakiś czas temu. Następnie M trzy C S również miała te lampy żółte. W tej chwili w internecie dużo jest takich przetworników, których można sobie do tych samochodów dokupić i też taki kolor żółty zmienić. Ja powiem szczerze, że nie wiem, czy bym to robił, dlatego że ja to raczej podchodzę do, do tej kwestii w taki sposób, że jak nie mam C S-a, to też nie chciałbym mieć świateł od C S-a, ale bardzo dużo ludzi wiem, że, że takie lampy, że takie lampy ma i dosyć ciekawie to wygląda faktycznie, więc, więc oczywiście modyfikacja, która, która może się jak najbardziej podobać. Kolejna modyfikacja, którą mamy w tym samochodzie, to wydech. Widzicie, że te końcówki sto dwudziestki są dosyć duże. Nawet nie wiem, czy minimalnie nie za duże, ale nie o końcówkach mówimy w tej chwili, tylko o dźwięku tego samochodu. No wiemy doskonale, że te wszystkie nowe, nowe wypusty, nowe M-ki nie brzmią jakoś fantastycznie, jeśli chodzi o, o samochody odebrane z salonu. Tutaj mamy bardzo fajną modyfikację, jest wydech Millteka, zarówno część środkowa, jak i, jak i tłumik końcowy. Do tego wszystkiego mamy wykancelowane, czyli wyłączone e, wszystkie głośniki wewnątrz samochodu, które są strasznie denerwujące i w seryjnym samochodzie mi to bardzo przeszkadzało. Oczywiście no jest to elektronika, więc można się tego pozbyć i w tej chwili mając ten wydech Millteka z wyłączoną elektroniką seryjną z samochodu naprawdę brzmi to dobrze. Do tego wszystkiego w codziennej jeździe nie męczy, więc mamy wydech faktycznie taki skrojony do touringa, bo możemy tym na co dzień jeździć, możemy tym jeździć z dzieciakami. Nie męczy, natomiast jak jedziemy autem na wyższych obrotach, podkręcimy je trochę, otworzymy sobie, otworzymy sobie klapy, zaczyna to brzmieć całkiem sympatycznie. Oczywiście no nie jest to level wydechu w E dziewięćdziesiąt czy F osiemdziesiąt, jednak już całkiem przyjemnie brzmi i dużo, dużo lepiej od serii.
No i słuchajcie, najfajniejsze ujęcie Touringa, ale chyba też każdej M-ki, czyli tylne nadkola, które tu są bardzo poszerzone. No i to, co bardzo lubię, czyli koła, które są nie na dystansach, tylko tak są prawidłowo dobrane, żeby, żeby swoim, swoim E T pasowały, idealnie wypełniały te nadkola. Spotkaliśmy dzisiaj naszego kolegę, który ma G osiemdziesiąt w niebieskim macie. U niego zachowane felgi, mimo tego, że zmienione na inny wzór niż, niż odebrał z salonu, no to jednak ma dziewiętnastki z przodu, dwudziestki z tyłu, do tego niezmienione zawieszenie i jak te samochody dwa stały koło siebie, no to wyraźnie widać różnicę, jak można wypełnić nadkola prawidłowymi kołami z prawidłowym E T, no i przede wszystkim z większym rozmiarem, czyli tak jak już wcześniej powiedziałem, dwudziestki przód, dwudziestki tył. Wielokrotnie widziałem w internecie, nawet gdzieś tam mam polubione takie profile na Instagramie, gdzie koła na przykład od nowego M trzy C S, założone dwudziestki przód, tył, to sama felga dokładnie, wygląda to dużo, dużo lepiej i to auto zupełnie inaczej się prowadzi. To się dopiero okazało po pojeżdżeniu tym samochodem, więc nie tylko tuning wizualny, ale ten tuning pomaga również w polepszeniu charakterystyki samo, tego samochodu. E, wracając do kosztów, no oczywiście komplet kół kutych, no to jest między dwadzieścia a trzydzieści tysięcy, w zależności od tego, jakie koła kupujemy, czy będą to marki bardziej prestiżowe, czy, czy trochę mniej premium. No generalnie jeżeli mówimy sobie o jakichś tam H R E czy Vosenach kutych, no to myślę, że dojeżdżamy do kosztów czterdzieści tysięcy. Takie podstawowe felgi, które będą kute, no to myślę dwadzieścia parę. No oczywiście można sobie dobrać do tego, do tego auta również felgi Flow, Flowforge, czyli nie kute. Natomiast no, nigdy nie osiągniemy takiego fajnego efektu, jak, jak w tym samochodzie został osiągnięty przez chłopaków z U N T, bo naprawdę ten samochód jest z dużym smakiem zrobiony i generalnie konfiguracja tego auta bardzo, bardzo fajna, bardzo mi odpowiada i myślę, że gdybym się szykował na Touringa, to w bardzo podobnej konfiguracji bym to auto chciał dla siebie zrobić. No i słuchajcie, podsumowując zmiany w tym samochodzie, nie są one bardzo, bardzo duże, bo tak naprawdę co? Zawieszenie, czyli sprężyny tylko z przodu, e, światła plus koła. No największy wydatek to oczywiście koła, natomiast cała reszta jest dosyć niskobudżetowa jak na taki samochód, który kosztuje pięćset e, czy pięćset z kawałkiem tysięcy złotych, więc powiedzmy sobie, że te zmiany są dosyć tanie. O tych zmianach ostatnio rozmawialiśmy z Marcinem, czyli z jednym z właścicieli U N T. Możecie sobie zobaczyć u nas w filmach ten, ten wywiad, bo myślę, że dużo, dużo ciekawych informacji na temat tuningu nowych B M W i B M W M tam można znaleźć. No tak jak mówiłem, można kupić sobie koła seryjne, które będą dwudziestkami przód, tył. Zmiana będzie znacznie fajniejsza, będzie widoczna, nie trzeba będzie dokupować felg za, za grube tysiące, a już będzie ten samochód wyglądał, wyglądał dużo, dużo lepiej. Więc coraz więcej osób faktycznie tak robi, że dokupuje tylne koła z, z seryjnej M-ki do przodu, zakłada sprężyny i te samochody wyglądają o niebo lepiej, tak jak, tak jak ten prezentowany samochód. Dajcie znać w komentarzach, jak wam, jak wam się ten samochód podoba. Mi się podoba dosyć mocno, powiem szczerze. Cały czas jeszcze do Touringa nie jestem w stu procentach przekonany, ale to prawdopodobnie przez ten hype, który jest w internecie, bo tych Touringów jest po prostu zatrzęsienie. Natomiast koniecznie chciałem Wam pokazać ten samochód, bo uważam to za bardzo ciekawy i skończony projekt. Tymczasem żegnam Was, dajcie suba, łapkę w górę, pozdrawiam serdecznie i do następnego odcinka. Trzymajcie się, cześć.